Ona jest zbyt nerwowa, Brunner. Ty także.
Ręce, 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 Kloss!
Ty masz mnie chyba za idiotę, Brunner. Gdyby mi się coś stało, gdyby na przykład zatłukli mnie bandyci, odpowiedni raport dotrze do Berlina. Dokładny opis pewnego napadu.
Nikt ci nie uwierzy.
Schowaj pistolet, Brunner.
Witam Państwa w kolejnej odsłonie nowego pistoletu, który zamówiłem do testów. Tak jak wcześniej wspominałem, nawet sam Hans Kloss nie byłby zawiedziony moim wyborem. Jest to bowiem dość znany w niemieckich kręgach Walther P38, broń, która była bardzo lubiana przez niemieckich żołnierzy podczas II wojny światowej. Pistolet jest niemieckiego producenta firmy Umarex. Jest to wierna kopia Walthera P38, wykonana w całości z metalu, z systemem blowback, który dodaje dodatkowo realizmu tej broni. Pistolet został zakupiony w dość znanej sieci sklepów bron.pl. Przejdźmy do unboxingu. Pistolet zapakowany w zgrabne pudełeczko. Troszeczkę lepiej się prezentuje opakowania Umarexa niż Crosmana, ale nie mi to osądzać. Co mamy w środku? Instrukcje obsługi w wielu językach. Komplet kilku tarcz. Dodatkowo jeszcze miałem w zestawie w opakowaniu całym 10 kapsuł CO2 oraz mały pojemniczek z śrutami BB. W środku jest zapakowany, w sumie to nawet nie zapakowany, tylko obłożony taką folijką, czyli tak jak wszystkie pistolety firmy Umarex. Wyciągamy. Oto i on. P38, wierna replika prawdziwego Walthera. Waga bardzo realistyczna. Czuć, że trzymamy coś ciężkiego w dłoni. Ruchomy zamek, który możemy zwolnić, prawda? I przestrzelić. Mamy tutaj motylkowy bezpiecznik, tak zwany manipulator, dzięki któremu możemy zabezpieczyć tą broń przed niechcianym strzałem. Bezpiecznik chodzi dość ciężko, więc jeszcze się nie wyrobił. <coughs> Realizmu dodaje system blowback oraz niezaślepiona komora nabojowa. Możemy sobie podejrzeć, co się znajduje w środku. Naciągnięcie zamka powoduje napięcie kurka. Możemy go odstrzelić, możemy również samodzielnie naciągnąć kurek i oddać strzał.
Tutaj znajduje się kolejny manipulator służący do ściągania lufy oraz zamka. Odradzam wszystkim ściąganie zamka. Lufę bardzo łatwo się wyciąga, jednak zamek jest dość kłopotliwy i ja już miałem okazję uszkodzić ten pistolet jeszcze przed strzelaniem, a mianowicie po odciągnięciu zamka tutaj mamy tak zwaną sprężynę powrotną, która mi niestety wystrzeliła i muszę założyć nową. Nie jest to swego rodzaju uszkodzenie, bez tej sprężyny powrotnej również można strzelać, ale zamek nam nie wraca. Tak więc dzisiaj jadę do serwisu po tą sprężynę powrotną w celu założenia jej do zamka. Coś o samej broni. Wygląda w 99% jak oryginał. Magazynek zwalniamy poprzez ten oto przycisk w dolnej części magazynka i wychodzi nam taki cieniutki magazynek w pełni wykonany z metalu. Bardzo fajnie, że jest metalowy, a nie plastikowy, jak to w niektórych replikach. Chociażby w niektórych pistoletach Umarexu, prawda? Tak jak wcześniej posiadałem HPP Umarexu. Magazynek był tam plastikowy, tak nieporęczny, tak delikatny, że przyznam szczerze, że czasami miałem obawy co do ładowania śrutu. Tutaj się również znajduje komora na nabój CO2. Tak to wygląda, proszę Państwa. Przyrządy celownicze nie są regulowane, ale w sumie po co? Przecież to jest tylko rekreacyjna zabawka, nic więcej. Okładziny bardzo solidne, mimo że polimerowe, na pewno solidniejsze niż w poprzednim moim pistolecie Smith & Wesson. Posiada numer seryjny wybity. Jest to wybity numer. Pistolet jest malowany, nieoksydowany. Jak na razie nie posiada większych uszkodzeń, w przeciwieństwie do mojego poprzednika Beretty M92, która się rysowała od samego patrzenia, aczkolwiek już widzę, że wykonanie jest podobne i w niektórych miejscach ta farba powolutku zaczyna się ocierać. Mam nadzieję, że Umarex nie popełnił takiego samego błędu jak w przypadku Beretty. Byłoby to bardzo słabe. Coś więcej. Bezpiecznik bardzo ładnie działa. Po zabezpieczeniu broni nie możemy jej odstrzelić. Dopiero po zwolnieniu bezpiecznika możemy oddać strzał. Dzisiaj założę tą sprężynę powrotną i spróbuję oddać kilka strzałów kontrolnych, żeby zobaczyć, jak ta broń się prezentuje. Widać mnie? Całego możesz nagrać. Tutaj ja i moja tarcza. Tarcza uciekła. Proszę Państwa, bardzo fajna zabawka. Fajnie, że mi się to udało samemu złożyć. No i cóż, pokażę, jak to strzela. Magazynek, pyk.
Zwalniamy, już jest przeładowane. Zabezpieczamy, bo kolega kręci, szkoda kolegę postrzelić. I tutaj pokażemy z boku. Artur tutaj byś z boku stanął, czyli tak, odbezpieczamy. On jest już załadowany. Kurek jest naciągnięty. I strzelamy. Widać, Artur?
Tarczę też.
Nie, tylko pistolet. Pyk. Jest dość wietrznie, ale to nic. I koniec. I Państwo zobaczą teraz. Około 10 metrów. No, 10 metrów trzeba liczyć. Jakie jest skupienie. No trochę wcześniej się tam powaliło w tą tarczę tak rekreacyjnie. Naprawdę bardzo porządny sprzęcik.